Zapraszam wszystkich na krótką relację z tego, co się dzieje na tegorocznej pielgrzymce. Pokój, dobro, pozdrawiam wszystkich z Gabonu. Jesteśmy w wiosce Masora przy kaplicy Świętego Jana. Przybyliśmy tu z pielgrzymką. Jest to już trzeci dzień pielgrzymki i trzeci postój dzisiaj. Właśnie się kończy. Za chwilę ruszamy, jeszcze zostały nam dwa etapy. Jeden postój, około dziesięciu kilometrów. Oto stoję u drzwi i kołaczę.